Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na moim kanale. A dzisiaj będziemy testować żelki, więc co pierwsze zostawcie łapkę w górę. Tu macie subskrybuj, subskrybujcie i lecimy. Więc zaczynamy. Tu są jakieś takie żelki. To jest Gumi Block 4D, więc próbujemy. Pokażę, jak to wygląda. O, trochę było widać. Takie czerwone coś. Takie jakby taki klocek jakby z Lego. I takie niebieskie, takie żółte. I no, i git. Dobra, więc spróbujemy. Nawet git. No, takie jakby są git. No w sumie nawet git, są smaczne. Teraz takiego żółtego. Dobry. Teraz niebieski. Takie dobre. Jakbyście chcieli wiedzieć, to kupiłem je w Pepco. No. Więc moja ocena: niebieski żelek 8,5 na 10. Czerwony tak samo. No i żółty taki chyba najlepszy był. Więc no, może być ten żółty dziewiątka, 9 na 10, więc no, testing zrobiony, więc nie wiem. Za niedługo jakiś będzie odcinek, nie wiem. To siema!